Siema. Pamiętajcie o Telegramie, tam wszystkie update'y lecą. Słuchajcie, zrobimy sobie jeszcze tak Altlayera, bo jest jakaś tam druga część. I chyba w sumie tylko Altlayera tutaj tak mi się... A nie, jeszcze jakaś tam akcja na Galaxy jest. Ale chciałem też Was zapytać o tego BlockVision, którego widzicie na ekranie, bo oni chyba coś tam zapoczątkowali z Sui i ja tam ich obserwowałem. Tu generalnie chodzi, można sobie jakieś API tworzyć i tak dalej. Ja nie jestem tutaj jakimś tam, no wiecie, może wy to kumacie bardziej, ale co ciekawe, oni tutaj wychodzą już na scrolla, gdzieś tam byli na Arbitrumie. O, i jeszcze zobaczę. Uhuhuhu, no to słuchajcie, to nie w takim razie raczej Sui, bo tutaj zobaczcie, że są jakieś zadania na Galxim, gdzie jest mowa o sierpniu 2021 roku, więc to raczej nie od Sui, tak jak mi się wydawało, się wszystko zaczęło. W każdym razie ja tutaj widzę, że sobie nic nie mogę pobrać niestety. Ale no właśnie, dobra, tego to może też Wam zostawię. No może kumacie tutaj i może warto by się tutaj tym zainteresować i może ktoś by, kurczę, mógł rzucić jakieś info, bo no mówię, ja tutaj nie jestem jakimś tam programistą czy kim tam i ciężko mi tutaj cokolwiek pokombinować, ale wydaje mi się, że gra mogłaby być warta świeczki ogólnie z tym w jakimś tam naprawdę dłuższym terminie, bo raczej trochę taki, ja przynajmniej nie spotkałem się z tego typu projektem, ale no to by było w sumie na tyle. Jeśli chodzi o tego BlockVision, a idąc sobie dalej, jest tutaj ten cały altlayer i mamy tutaj te zadanka do wykonania. Tam wcześniej, pamiętacie, ja tutaj wrzucałem, były jakieś tam mint tutaj NFT-ka, jakieś tam chyba zwykłe inne rzeczy jeszcze typu chyba swapy? Nie pamiętam już, powiem Wam. I gdzie to było? Tutaj. Nie, tutaj. No właśnie. I tutaj mamy tak, stake on Beacon Layer. Co do VC-tu i reszty, to odsyłam Was do tego materiału. Natomiast jak już VC-cik będziecie mieć, to wchodzicie sobie w staking, tu sobie zaznaczacie jakiegoś walidatora i powiem Wam, że no właśnie, no. A pójdzie czy nie pójdzie? Właśnie się często dzieją takie rzeczy tutaj, że niektórzy ci walidatorzy tak jakby są, ale ich nie ma, znaczy się działają albo nie działają. No bo, o, i tutaj znowu mi się poszło, ale znowu tutaj mi nie chce.
A, bo minimum jest 1. Dobra, no to klikamy sobie Delegate. Nie wiem teraz, czy mi zaakceptuje znowu, bo nie wiem, czy będę miał na fee, bo tutaj jak widzicie już jednego mam zrobionego. Ale pójdzie. No i mamy zrobionego. No i to nam przeszło. Następne mamy Stake on Rollup Staking Portal. I to zwrapowane Ethereum. Czyli musimy sobie, chyba to był ten bridge. Tak mi się kojarzy. Przechodzimy na Sepolię. Nie, to nie był ten bridge. Sekunda. To była ta strona. No i tutaj sobie bierzemy jakąś tam wartość. Możecie trochę więcej, bo tutaj jak widzicie ja już coś tam zrobiłem sobie, więc no tak tylko poglądowo to robię. Network is busy, jak zawsze. I jak już Wam pójdzie, to przechodzicie sobie do tego rollupa i tu musimy sobie postejkować trochę tego weta. Przy czym tutaj pamiętajcie, żeby sobie powybierać kilka tych badziewiów tutaj i ja tutaj nie mam tak na dobrą sprawę zrobionego wszystkiego, więc mogę sobie tutaj trochę też poszaleć, żeby mieć to tam pociechane. Później powiedzmy możecie zrobić tak, żeby tam, nie wiem, na drugi dzień dajmy na to wbić tutaj i poklejmować sobie te tokeny RSRT, czy jak to tam. No i przyjrzymy się, ojej, przyjrzymy się zaraz, jak to będzie po kolei wyglądało. Tutaj jeszcze trwa, no dobra. No i tutaj jak widzicie, to dosłownie chwila minęła i już tutaj mogę zrobić jakiegoś claima, ale poczekam sobie spokojnie, żeby to nie było tak od razu. Możecie tutaj sobie kliknąć, żeby odstejkować, ale to też niekoniecznie trzeba to zrobić od razu, co nie? I tutaj ja też tak, jeżeli tak sobie pomyślałem przynajmniej, że jeżeli są takie akcje, że na jednej platformie właśnie robimy, że kilka rodzajów stake'u tego samego tokena, idźże dziadku, to będę robił to w taki sposób, żeby te wartości no, stake'ować różne mimo wszystko, żeby to nie było takie, wiecie, na zasadzie ruchów bota czy czego tam. No i tu sobie możemy strzelić jeszcze Oscara. Tego dajmy 0,31 może. A da się zrobić stake bez approve'a? Tak swoją drogą zobaczymy.
Ciekawe będzie to. No i tak jakby poszło. Także, no dziwne. No ale okej, dobra. No i tutaj jak sobie wrócimy do tej akcji, to tu sobie to wyciachamy, to wyciachamy. No i tutaj to już mamy same tweety, retweety. Discord. No i tylko tutaj wiecie co, też miejcie na uwadze to, że żeby to weszło, to tam około 2, chyba 3 dni nawet trzeba było poczekać. Ja tak przynajmniej miałem, że robiłem to, już nie pamiętam kiedy, ale nie wiem, czy to nie był poniedziałek, a tego claima zrobiłem dopiero wczoraj, więc nie wiem, no może June 08 ostatni. No więc właśnie. Więc no dajcie tam sobie chwilę na to czasu. I ostatnia rzecz tutaj, i to chyba też jest od... To są oni w ogóle, bo już... A nie, to jest Altlayer, to jest Altitude, ale tego Altitude'a też kojarzę, że robiliśmy. Jest tutaj taka akcja z nimi, ale nie jestem w Discordzie. No to dołączmy do Discorda. No zaakceptuj. No i jesteśmy na ichszym Discordzie. Zrobimy sobie tutaj tą weryfikację. O, nawet poszło szybciej niż myślałem. Wyciszamy. Tego usuwamy póki co. Dobra, zweryfikuj. No i dobra. No i tutaj ogólnie, żebyście się nie przejmowali o te at least 5 transakcji, bo no, ja robiłem generalnie wszystko to, co pokazywałem Wam na filmie i mi to po prostu wskoczyło, także powinno być spoko. Natomiast tutaj jest taka informacja, że będą nagradzać testerów jakimiś specjalnymi nagrodami, które będą oparte o jakieś kryteria aktywności. Także żeby tutaj piszą przynajmniej, żeby dostać jakąś tam, nie wiem, A plus effort. Jezu, ja nie wiem, jak to powiedzieć. No takie podejście do tego, powiedzmy. No także, no ja sobie tu w ogóle jeszcze zrobię registerka. A i w ogóle to może sobie nawet jeszcze wrócę, wiecie co, do tego projektu i może jeszcze coś tam przeklikam, bo dlaczego nie, jeżeli tutaj takie coś wychodzi na światło dzienne.
Dobra, tego mamy. Nie wiem, czy ja go tutaj w końcu followuję, czy go nie followuję. Nie followuję, no to już będę miał go tutaj pod ręką. I co? I jeszcze może tak się rozejrzę, czy o czymś nie zapomniałem, bo no, żeby nie było gafy, poczekajcie chwilę. Nie, wiecie co, wydaje mi się, że to by było wszystko, to by było na tyle. Także dziękuję bardzo i co? Jakby coś, to piszcie śmiało. Jakby coś, pamiętajcie o tym Telegramie, bo staram się tam na bieżąco aktualizować. Chociaż staram się też nie spamować z drugiej strony i nie przeciągając, miłego weekendu Wam życzę. Do następnego, trzymajcie się, na razie, cześć.